W pierwszej rundzie?
Tak. W Warszawie powiedział, powiedział mi, że na Warszawę, że będą mi dashery dedzić, dedziły. Powinienem przestać z nim rozmawiać.
Zacznę. Draw. To nie jest dobre Yu-Gi-Oh!
Czekaj, czekaj, sprawdzę.
Ale total chujoza też nie jest.
W porządku.
On nie mówił o wideo.
Teraz uwaga, zbliżenie.
Karta
Tak, te twoje efekty specjalne.
Wiem, że nie mówiło wideo.
o mojej ręce.
Umyj ręce.
No, wiem.
Moja ręka jest...
Myjesz to spoko.
Moja ręka, moja ręka jest seksowna. No co? Hop.
Tam sexy.
Hop.
Mhm.
Hop. Dobiorę dwie. Skurwuję.
Paczek.
Zasetuję i aktywuję graj.
Takie kurwa triki.
Triki, śmiki.
Ha ha ha. Patrz jaki kurwa aggressive play.
Pokaż.
Nie no, patrz, już masz tylko, już masz tylko, już masz tylko połowę do zbicia.
To, to już tylko jeden boss monster, nie dwa.
Tengu.
Tengu.
No proszę cię. Ten jest oczywistym.
Graj.
Gwiazd.
Stówka.
Pauza.
Następny.
Okej.
Ale wy się smyracie.
Nie no, on mnie zasmyr, on mnie posmyrał troszeczkę mocniej.
Mają piętnaście minut na tą grę, więc spokojnie grają.
Zagraj.
No szczególnie, że jeszcze już może być trzecia.
No. Raczej będzie. Spierdalaj! A, a jak będzie, to pożałujesz.
To będzie trwała cztery minuty. Tak jak pierwsza. No nagrywasz, tak?
No tak, bo on zacznie.
No. L B ma pytaj, to jego. Ku, uważaj. E, mebel, weź mi ten. Z mojej torby wyciągnij ładowarkę do mojej komórki i podłącz komórkę moją. Bo tam padnie bateria od tego neta.
Rivaldi.
O. Shade.
Ja powiem, że Warrior.
Ups. Sam, sam, something wrong? Chyba przejebałeś, stary.
Graj.
Poddaj się.
Przemiana.
Poddaj się. Nie masz drugiego Beast Warriora, poddaj się.
Okej.
Dwa kizany.
O tak.
Skupnij!
Mhm. Nie ma kolejnego.
jeden osiem do ciebie?
A, sześć.
Będę jak, będę jak Sol na treningach terfu. Skupnij! Skupnij! Ale skupnij!
Ale efekt.
Nie, efekt, on był, on był za bardzo pijany do efektu.
Efekt.
Okej. Możesz tylko planty przyzywać.
Serio.
Dopierdoli tytanie pewnie.
Abym się kurwa, abym kurwa cisnął.
No jednak nie.
No.
Spor w holosie. Na nagraniu wygląda jak common.
Mogę zobaczyć?
Trzeba go przekolorować.
Hmm.
Graj.
Widziałem ostatnio kurwa Valhalla full arta, ja pierdolę.
No proszę.
I?
Kurwa, mo, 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 moc, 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 moc kurwa wybuchła. I Dark, da, da, najlepsze to był Dark Hole full art.
Mhm.
tysiąc osiemset.
Czemu?
Wyobraź sobie takiego Dark Hole'a na całej karcie.
Skąd oni to wszystko mają?
Robią.
Graj.
Dorysowują sobie w Paincie?
Nie. Normalnie tym.
Ile ma życia?
Robią w Paincie, piksel po pikselu, człowiek.
cztery dwieście.
Farbki, szarki te sprawy.
Musi być artystyczny.
Zjebałeś?
Kizan?
Rabiosa! Yy.
A tak? A co wybierasz?
Gorca muszę.
A...
Tak, nie, nie wstawi tego.
Nie mogę special summonować, po summonie się robi gorc.
Nie, dokładnie.
To jest dwa,
Hmm.
Mhm.
sześć.
Aha, okej. Tylko po prostu summonować.
sześćset mniej.
Jest bomby?
Jest.
Zagraj.
To ten tam
Tak. Nie wiem.
Don't say lazy.
To jest ile?
dziewięćset.
Ej, czyj to jest laser? Mój.
Dwa.
Gram?
Co?
Jeszcze nie.
Jak? Mogę go sprzedać, a co? No bo to cennik był tylko do B L W
Ulala.
Ej!
one, potem mi się nie chciało robić.
Nie, ta, nie ten broken.
On kosztuje jakieś osiem, osiem euro gdzieś kosztował ostatnio, jak patrzyłem.
Zagraj. Okej. Gram?
Proszę. Zostało ci tysiąc siedemset. Graj.
Please don't say you are lazy.
Mm. To jest problem.
Dużo blokerów?
Macie jeszcze dziesięć minut.
Ja wiem, w którym miejscu jest ten problem.
O, jeszcze dziesięć minut, bo się miejsce skończy.
Chcesz powiedzieć, że są na terminacji od pięciu minut?
Sorry, że Majsa jeszcze nie ma.
Kurwa, cały plan D L G wyjebany. <laughs> Wszystkie moje cęgu. Gorce.
Pokaż ładnie do kamerki wszystkie wyjebane karty. Pięknie.
Wyjebane.
Dziękuję bardzo.
Kur.
To sprawka tej złej karty.
To jest main.
Codziennie się to nagrywa z głosem.
No.
To weź to wytnij, bo to kurwa będzie się nie...
Wiesz co, Iwoną to robimy prawdziwy raport, kurwa, głosowy,
Okej.
O, no, no.
bo...
Special L D.
Zagraj.
Hmm, wystarczy dograć ewentualnie sam komentarz, no nie, do tego i wstawić.
Co? Nigga say what?
A, czekaj, nie mogę.
No niezbyt, musiałbyś chyba najpierw rozwalić.
Rivalry. Tylko co, Rivalry czy...
Rivalry czy Fisher? To jest kurwa pytanie, tak?
Trzy, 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 trzy.
She said me.
Kto wygrał pierwszego?
Mat.
Fiszura. Atak Sanganem.
Mm, nagrywam.
Set Grey.
No. <laughs>
Reborn?
To jest, to jest Yu-Gi-Oh!
A idź, a idź ty chuj.
Cztery.
No.
Dobiorę sobie.
Jest może szansa na ponowne pożyczenie
Ile masz życia?
sto czterysta?
Czego? A to nie ode mnie pożyczałeś, ja tego nie mam.
Może od Crossa, bo oni są trochę podobni czasami, jak spojrzysz z jakiejś strony.
To tak, to tak jak Arthur i Fenix, tak?
Z której, Dyzel? Dokończ, z której?
Co?
Tak jak Arthur i Fenix.
No oni są bardzo do siebie podobni, no.
Niektórzy, niektórzy go nich nie rozróżniają.
Debile. Jesteś wśród tych ludzi?
Nie.
No.
Co ty?
Już, już się bałem.
Jak dorosnę...
A jaki chcesz?
Normal?
No.
Tu jak, zaś, jak spojrzysz przez okno, to masz taką uliczkę, nie? Z przodu. To tam jest I N G.
Haters gonna brrrr.
Sześć. To.
I sometimes cannot explain why.
Cztery.
Because.
Nie o to chodzi.
Nie ma. To dobiorę sobie.
Jedna karta, stary. Gateway, stary, wszystko. Jedna karta, stary, wystarczy.
Dostał Gatewaya i wygrał, no.
No, dostaje Gatewaya, możliwość użycia i wygrywa. To jest deck, po prostu nie kapuje tego.
Podejrzewam, że prohibicja na Gatewaya i by przepierdalał wszystko.
Nie głupie. Bardzo nie, nie wiem, co to jeszcze na M S T trzeba wstawić.
I Heavy'ego.
Te trzy. Ale nie, ej, ta, ta meta byłaby jeszcze w porządku, jakby nie te trzy sztuki M S T.
Dobra.
Wiesz co, ta meta byłaby w porządku, jakby było albo trzy sztuki M S T, albo heavy jedno M S T.
Shien atak Sangana?
No.
I tak się więcej niż te dwa M S T nie gra.
tysiąc pięćset
No ale wiesz, było, był jeden kiedyś i
No bo jest heavy, no.
Pizan?
było fajnie.
Odpalę szefę. Trooper, draw. I po grę.
Grandmaster? Okej.
Czemu nie odpaliłem Sangana? Tak to.